Witajcie. Dzisiaj jestem na działce R O D przy moich brzoskwiniach. No i jak łatwo się domyślić, w marcu co tutaj można robić? Najważniejszy zabieg, oprysk przeciwko kędzierzawości liści brzoskwini. Zobaczcie, jak tutaj już pompki nabrzmiały, już zaczynają powoli się otwierać, więc tak naprawdę to najlepszy moment na ten zabieg. Jeszcze zobaczmy sobie przy drugim drzewku, jak to wygląda. No ale tutaj też ewidentnie pąki już zaczynają się otwierać. Tak więc idealny moment, aby zrobić ten oprysk. No ewentualnie można było jeszcze zrobić ten oprysk kilka dni temu, no i dziesięć dni później powtórzyć. No ale mieliśmy dość intensywne opady w tych dniach, więc stwierdziłem, że nie warto w dni deszczowe opryskiwać i wyczekałem na taki fajny, słoneczny dzień. W lutym pryskałem miedzianem, teraz będę pryskał sylitem. No i bierzmy się do roboty, czas rozrobić ten środek. No to jak powiedziałem, zabierzmy się za rozrabianie środka. Tutaj mam w opryskiwaczu około litra wody. No tutaj tak za bardzo nie widać, ale jest mniej więcej litr. No i też jak mówiłem, będziemy używali sylitu. Na producenta nie zwracajcie uwagi, bo chyba każdy robi mniej więcej taki sam ten środek. No i tutaj możemy sobie przeczytać, że na brzoskwinie trzynaście gramów w pięciu do piętnastu litrach wody na sto metrów kwadratowych. No ja jeszcze grusze i wiśnie będę pewnie pryskał, więc tutaj te dziesięć gram przyjmiemy, jak na tych niższych wartościach. No przy, przy mojej ilości wody, no to będzie to jakieś, będą to jakieś dwa gramy środka. Jeszcze w środku w ulotce, na ulotce mamy napisane tutaj dokładniej, jak postępować w przypadku brzoskwini. I tutaj jest też właśnie kiedy pryskać. I właśnie jest od, od fazy pękania pąka do fazy opadnięcia płatków. Więc tak naprawdę no to jakoś za bardzo spóźniony nie jestem względem tego opisu, który tutaj widnieje na tej ulotce. Tak więc myślę, że jeżeli te e, płatki nie będą jeszcze opadały z, no te płatki pąkowe, tak, to może za jakieś siedem dziesięć dni, jak tutaj jest napisane, powtórzę ten oprysk. No zobaczymy, jak to będzie.
I teraz najtrudniejszy element to otworzenie tego worka i wymierzenie odpowiedniej ilości. No to jest właśnie w takich woreczkach przechowywane. No i miarkę mamy też analogicznie jak w przypadku miedzianu. No w końcu ten sam producent. O, nawet jest tam podziałka jeden, jeden gram jest, jest widoczny, potem dopiero dwa gramy. Więc może być, chociaż tutaj tak jakby się trochę nie zgrywają te, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Najwyżej trochę więcej, trochę mniej tego damy. Świat się nie powinien zawalić. O, środek tutaj taki, nie wiem, czy mi się uda, taki bardziej biały. Miedzian był no, w kolorze takiego, takiej zaśniedziałej miedzi tak naprawdę. O, i widzę, że już przesadziłem. Spróbuję to odsypać. No teraz tak na, na wysokości pięciu gramów, chociaż no właśnie, na jednej, z jednej strony jest, że niby... A, bo to są dwa, dwa rodzaje. Ja mam sześćdziesiąt pięć W P, czyli tak jakby ta podziałka tutaj, więc poniżej pięciu gramów, więc wsypujemy tyle, ile już jest. No i najważniejsze to to jakoś właśnie zamknąć. No ja sobie wezmę jakąś foliową torebkę, żeby to przechować, ten środek, no bo dość dużo go zostało. No, opryskiwacz trzeba. Zakręcamy, lekko wstrząsnąć, napompować i za chwilę będziemy gotowi, aby wykonać oprysk. Na środek, jak powiedziałem, właśnie najlepiej sobie do siateczki go tutaj jakoś zawinąć i tak w miarę, w miarę ściśle zawiązać. No i oczywiście trzymać w opakowaniu, w którym się go kupiło, żeby nam się to z niczym nie pomyliło. Tak więc do pudełeczka z powrotem ląduje.
No jak widzieliście, staram się tak naprawdę tą brzoskwinię od każdej strony opryskać. No jedynie nie stoję z tej strony, na którą no te drobinki potem odlatują, no, żeby się tego nie nawdychać. No, siebie opryskiwać za bardzo nie mam ochoty.
No a teraz przejdźmy się po sadzie jeszcze. No tutaj to tylko ta końcówka na tej czereśni przeżyła, ale sobie wszystkie te drzewka tak z grubsza chcę opryskać, żeby tak być w miarę pewnym, że one grzyba nie przyłapią. No chociaż z drzew, które u mnie tutaj jeszcze grzyba mogą złapać, no to jest grusza. Grusza łapie rdzę, rdzę liści, rdzę gruszy. No takie plamki się robią. I odkąd zacząłem pryskać, no tutaj te młode, ale i na wsi, na działce mam taką starszą gruszę, no to ilość tych zarażonych liści myślę, że dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent spadła. O, tutaj na wiśni zobaczcie, już fajne, fajne pąki też się tworzą. No wiśnia raczej nie choruje. No tutaj mam agrest, który jak rósł w cieniu, to na owocach przyłapywał grzyba. Więc tak profilaktycznie troszkę go prysknę, ale nie za dużo. Zobaczcie, na tych, na porzeczkach też już liście ładnie wychodzą. No, wiosna powoli się zaczyna. No tutaj mamy drugą gruszę. Też ją tak mocniej spryskajmy. No i jeżeli chodzi o gruszę, no jak tutaj liście się pojawią, to myślę, że z jakimś mospilanem przyjadę. No niestety, ale na liści, na liściach gruszy właśnie tutaj lubią gąsienice niestety żerować. No drzewka w sadzie to o tej porze roku można sobie bez jakiegoś tam większego wnikania pryskać na grzyba. No bo do zbiorów, no to przy takich najszybszych owocach to chyba jeszcze ponad dwa miesiące zostały. Co prawda tutaj na tym sylicie pisało, że karencję w niektórych przypadkach do siedemdziesięciu pięciu dni trzymać. No ale ja nie wiem, czy tutaj cokolwiek mam, co w czerwcu będzie jakoś intensywnie owocowało. No porzeczki pewnie będą, no ale porzeczek jakoś intensywnie spryskiwać nie będę. Tutaj jeszcze ta moja śliwka, węgierka. Troszeczkę ją opryskajmy. No i teraz tak losowo aż do wyczerpania tego środka. No tutaj to już zobaczcie, na agreście liście powoli się zawiązują. Już rozwijają.
Tutaj borówka amerykańska też już fajnie zaczyna wyglądać. No jeszcze może jak podpompuję ten opryskiwacz i ustawię mu taki bardziej, bardziej wydłużony strumień. No niestety, żeby, żeby ten czubek wyregulować, dwie dłonie są potrzebne. No właśnie, chciałem taki dłuższy strumień, żeby tutaj o, te jabłonie może trochę jeszcze opryskać. Tak chociaż z grubsza, bo one lubią parcha dostać czasami na pojedynczych liściach. Teraz zobaczę tutaj, no chyba poobrywałem większość takich zmumifikowanych jabłek, ale coś tutaj też czasami potrafią właśnie te jabłka zmumifikować. O, tutaj widzę. Tutaj jeszcze jest takie jabłko, ale ciężko tam sięgnąć. Więc jeszcze myślę, że te jabłonie sobie jako tako opryskam. No doleję tutaj trochę wody, żeby ten opryskiwacz miał czym zaciągnąć i po prostu mniejszą dawką będzie to zrobione. No to dolam jakieś pół litra wody i biorę się za oprysk.
No i teraz trzeba to wszystko porządnie umyć, bo też będę inny, do innych celów używał tego opryskiwacza, nawet czasami do podlewania. No przy okazji, jak tutaj jesteśmy, zobaczcie, już prawie całe wapno wniknęło do gleby. No z pniaczków będzie się jeszcze jakiś czas uwalniało, ale myślę, że fajnie tutaj będzie to nawoziło. A jeżeli chodzi o jabłonie, no to je głównie opryskałem dlatego, że dość mocno zostały w tym roku przycięte, więc też im taki zabieg się przyda. No, zobaczcie, też już pąki ładnie startują. Ciekawe, jak zakwitnie. No a co do reszty sadu, tutaj tak jak mówiłem, najważniejsze to na tych gruszkach, żeby tej rdzy, rdzy gruszy za bardzo na tych dwóch gruszach nie było. No i myślę, że to akurat się uda. No gorzej może być właśnie z tymi gąsienicami, ale to już kwestia kolejnych oprysków. No a najważniejsze dzisiaj były te dwie brzoskwinie.
No i zobaczymy, jak tu w drugim sezonie rośnięcia na tej działce będą się sprawowały. Obie fajnie kwitły w zeszłym roku, więc mam nadzieję, że w tym roku fajnie zakwitną. One podobno właśnie z takich potrójnych kwiat, pąków kwitną. Trochę ich jest, no głównie na, na czubkach, po bokach takie raczej podwójne. No ale one może też kwitną. Ciężko powiedzieć. Jeszcze się aż tak nie znam na tych drzewkach. No i tutaj mamy, myślę, że analogiczną sytuację. Najwięcej pąków na czubkach gałęzi. No i zobaczymy, no tutaj pewnie owoc się zawiązuje, a pęd wystrzeli do góry. Więc zobaczymy, jak to będzie w sezonie wyglądało. A ja już Was pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!